Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik i dzisiaj taka sytuacja po prostu z życia wzięta. Mianowicie mamy tutaj taką rodzinę jednego takiego znajomego mojego, który po prostu no, całą rodzinę odżywia wegańsko. Im to służy, dobrze na tym funkcjonują. Jednak pojawiła się taka dziwna sytuacja. Mianowicie jedno z ich dzieci, ponieważ mają ich więcej, cały czas w szkole miało bardzo dobre wyniki. Wszystko super, wszystko pięknie, piękne oceny, wszystko. Nagle jest problem, pyk, z koncentracją. Dziecko jakoś nie może się na niczym skupić, oceny są coraz gorsze, nawet było już zagrożone z dwóch czy trzech przedmiotów, że po prostu nie przejdzie klasy dalej. No i co? Jest wielki problem. Teraz nie wiadomo, co tu się stało, dlaczego tak to właśnie jest. Więc zaczęli szukać różnych możliwości, aż w pewnym momencie zbadali poziom witaminy B dwanaście. Okazało się, że właśnie witamina B dwanaście była totalnie gdzieś tam już, no, praktycznie, że totalna masakra, nie? Niewykrywalne i naprawdę było bardzo, bardzo źle, jeżeli chodzi o tą witaminę B dwanaście. Więc co? Zrobili od razu kurację, zaczęli suplementować B dwanaście, wszyscy, bo zrobili badania, wszyscy, okazało się, że wszyscy mieli wielkie niedobory B dwanaście i jest wielki problem, dlatego ja zawsze na to tak uczulam, jeżeli jesteś na diecie wegańskiej, pilnuj swojego poziomu B dwanaście, ponieważ tam nie ma źródeł dobrych z B dwanaście i zawsze będzie go brakować. Również już niektórzy próbowali różnymi rzeczami, tam jakimiś algami i tak dalej, różnymi to korygować, jednak później robili badania i dalej mieli go za mało. E, dlatego no, trzeba niestety to B dwanaście pilnować. Nie mamy dzisiaj źródeł pokarmu, które gdzieś są takie naturalne, jak ja tutaj mam na przykład zioła jadalne, tam znajdę jeszcze B dwanaście, które nie są pryskane, nie są myte przede wszystkim, bo jeżeli to umyjemy, to zmyjemy to. Również tyczy się to yy, ludzi mięsożernych. Jeżeli teraz cały czas będziesz gotować do maksa swoje mięso, będziesz je piekł, będziesz je grillować, nie wiadomo co jeszcze, także w środku już nie ma różowego, to będziesz mieć braki B dwanaście, ponieważ ty te B dwanaście usmażysz na śmierć, no, w tej, w tym garnku. I po prostu nie będziesz mieć tego B dwanaście w środku. Więc tak ważne jest pilnowanie swojego poziomu. Albo go badać, albo po prostu go suplementować, chociaż najlepiej go byłoby zbadać, po prostu, żeby wiedzieć, na czym stoimy. I wtedy można sobie suplementować to.
To jest wielki problem z tym B dwanaście, niestety. I wiele osób go ma. Żona robi swoje steki tak, że one są w środku jeszcze różowe, więc dalej ma jeszcze źródło B dwanaście. Też bardzo często je wątróbkę, niekiedy nawet i na surowo. Też ma w tym B dwanaście. Ja sobie suplementuję B dwanaście, żeby mieć święty spokój, żeby mi go nie brakło. Mam tutaj na przykład o taką witaminę B dwanaście, którą sobie suplementuję, chociaż teraz wyszły już jakieś lepsze, jeszcze liposomalne. E, także będę następną sobie po prostu zakupię już tą liposomalną. Zalinkuję Wam obydwie, jakby Was to interesowało, gdzie możecie je znaleźć. Z hasłem szaman macie tam jeszcze pięć procent zniżki akurat w tym sklepie na te produkty. Także to też zawsze jakaś dodatkowa korzyść. No i co z tym dzieckiem? To dziecko zaczęło suplementować B dwanaście i wyobraźcie sobie, że... Czekaj, po ile on mi to mówił? Po chyba dwóch tygodniach wszystko wróciło do normy. Dziecko znowu miało koncentrację optymalną, zaczęło przynosić normalne, dobre oceny, znowu tak jak kiedyś, czyli cały problem został rozwiązany. Dlatego to jest to po prostu tak ważne, żeby pilnować tego B dwanaście. To się zdarza również, e, osobom starszym, osobom w młodym wieku nawet niekiedy, kiedy nagle zaczynasz zapominać. To jest pierwszy taki objaw, że może ci brakować B dwanaście. Na przykład gdzieś położyłeś klucze i chodzisz, myślisz, gdzie ja miałem te klucze teraz? Albo idziesz po coś gdzieś do pokoju i nagle w połowie drogi zapominasz, po co szedłeś. I stoisz i myślisz, e, po co ja szedłem? Nie pamiętam. To są pierwsze takie objawy, że brakuje ci B dwanaście. Również kiedy na przykład, y, obserwujemy starszych ludzi, byli ze sobą, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt lat i nagle dziadek zaczyna się robić bardzo zazdrosny, czy babcia zaczyna się robić bardzo zazdrosna, że o, ten tego, bo tam babcia pójdzie gdzieś z kimś, czy dziadek pójdzie z kimś, to też może wskazywać na objaw braku B dwanaście. Ponieważ nie jest to normalne, kiedy oni ze sobą trzydzieści lat razem byli, byli młodzi i nigdy nie byli zazdrośni, a nagle w wieku starszym zaczynają się być zazdrośni, tak jakby babcia gdzieś tam poszła z kimś. No jest to ogólnie też i nielogiczne, ale to jest właśnie też taka wskazówka, że brakuje nam B dwanaście. I bardzo ważną rzeczą, o której większość zapomina, o której też lekarze nie informują, jeżeli miałeś jakiś zabieg pod narkozą w szpitalu, to przez narkozę twoje B dwanaście jest równe zeru. Wszystko zostanie zużyte przez narkozę. I wtedy od razu trzeba uzupełnić witaminę B dwanaście. To jest bardzo ważne, ponieważ będą problemy z tym. Będą nas boleć plecy, będziemy zapom-, zapominać różne rzeczy. Naprawdę to jest cały szereg objawów braku witaminy B dwanaście. Dlatego trzeba to po prostu mieć na uwadze z tą witaminą, ponieważ ona jest bardzo ważna. I tu akurat była taka historia, którą po prostu chciałem się z wami podzielić, bo ktoś może mieć również takie same problemy z koncentracją i nie będzie wiedzieć i może tego nie znaleźć, co jest przyczyną. A przyczyna jest czasem bardzo prosta. Wystarczy uzupełnić B dwanaście i tyle w temacie. Dobrze, moi drodzy, jak kogoś interesuje, ja wam to zalinkuję, z której ja korzystam, bo znowu zaraz będą pytania, jaką kupujesz, gdzie kupujesz, także ja już się tutaj zabezpieczam i wrzucam wam to po prostu w opis filmu, żebym tych pytań już mógł uniknąć, bo sami zresztą widzicie po komentarzach, co chwilę gdzieś coś pyta, pomimo że mówię gdzie, to i tak dalej pytacie. Także B dwanaście zasuplementować, bo może już zapomnieliście, że na początku filmu o tym powiedziałem. <laughs> Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!